T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Trenerze, nie chcemy zapeszać, gratulujemy zwycięstwa. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Kolejne zwycięstwo, seria została przedłużona.
Cieszymy się z kolejnego meczu, mimo wyniku pięć jeden ten mecz nie był taki prosty. Przeciwnik, z tego co sobie zakładaliśmy, analizowaliśmy ich, no grał tak jak, tak jak myśleliśmy, czyli ustawił się bardzo nisko. Dopóki nie strzeliliśmy tej trzeciej bramki, no to wiadomo, nie było takiego komfortu psychicznego, no bo mogę powiedzieć, że od pierwszej do ostatniej minuty pod względem piłkarskim, no to dominowaliśmy na boisku i, i ten mecz był pod naszą kontrolą.
Od samego początku było widać, że właśnie Ruch planuje kontrolować to spotkanie, czy ta bramka, która dość niefortunnie wpadła właśnie na konto drużyny Gwarka, czy pokrzyżowała trochę plany?
Znaczy, no wiadomo, przeciwnik trochę miał więcej energii, trochę więcej sił, poczuł trochę więcej krwi, no aczkolwiek tylko do, do tej trzeciej bramki, tak jak mówiłem zawsze, jak już jest trzy jeden, no to, to jest więcej luzu i, i, i mecz już później był pod naszą kontrolą.
Trenerze, nie sposób nie zapytać o to, co dzieje się wokół, Ruch na pozycji lidera, czy są obawy o to, co może się wydarzyć, bo mogą, dochodzą słuchy, że mogą zostać przerwane rozgrywki.
No ja mam nadzieję, że będziemy grać cały czas, jesteśmy rozpędzeni, wygrywamy, można powiedzieć, że każdy mecz, bo każdy mecz, który był rozgrywany w październiku, został wygrany, więc mam nadzieję, że będziemy grać aż do Górnika i, i, i cały czas będzie zwycięsko.
Raz jeszcze gratulujemy zwycięstwa, dziękuję bardzo.
Dzięki.